Koniec, patrz, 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 koniec. Teraz będzie akcja. Je! Patrz, jest kurwa, patrz, patrz. Nie uciekła, nie przypierdoli. Koniec, nie ucieknie, pa, je! Pa! Ale urwał! Ale to było dobre!
إيه ده؟ ما تيجي نجيب panda يا بابا.
يا ابني اهدى يا ابني، ما جبنا حاجات كتير.
Just you know why. Just you know why. Why you and I. Why you and I will.
Pierdalać.
Znowu się zepsuło? Pokaż! No kurwa, w mordę jebany znowu. Co się stało? Może płyty nie ma? No jest płyta, kurwa, jest włożona płyta, w mordę jebane. Nowe wideo na gwarancji. Znowu nie chodzi? Kurwa. Wszystko się zacina, kurwa. Ja to naprawię, mordę jebane. Kurwa. Ja to naprawię, kurwa. Naprawię to, kurwa! Znowu nie chodzi?
Teraz będzie akcja. Je! Patrz, jest kurwa, patrz, patrz. Nie uciekła, nie przypierdol. Pach, jest! Ale urwał! Ale to było dobre!
Wypierdalaj stąd z pokoju już!
To, to, to jest bitwa. To, to, to jest bitwa. M, M, M M A Poznań znów w klatce na wojnę. Jedziemy. Bitwa, wygrają ten, kto to wytrwa. Zawiązane rękawice, a przed walką modlitwa, gonitwa. Za tym to dziś będzie w lepszej formie. To M M A Poznań znów w klatce na wojnę. Spokojnie, bez stresu, dwa trzy zaczyna znów grę słów, zaczynając od prostego suplesu. Zawodnicy przygotowani na ostrą sieczkę z miasta, które czasem jest niebezpieczne. Pod krew mata, unik, atak. Dzisiaj styl dowolny, więc wjeżdża Krav Maga.
Pierdala cieba!
Jean-Pierre Daracheva. Jean-Pierre Daracheva.
Czy wiesz, że cztery na pięć dorosłych psów cierpi na choroby zębów i dziąseł spowodowane przez kamień nazębny? Teraz jest na to sposób. Sztuczne szczęki. Jeśli twój pies cierpi z powodu kamienia nazębnego, wypróbuj sztuczną szczękę.
Chyba żartujesz. Lepiej daj mi Pedigree Dentastix. Przysmak, którego unikalny kształt i aktywne składniki ograniczają przyrost kamienia nazębnego aż do osiemdziesięciu procent. Dentastix od Pedigree. A w lipcu, miesiącu zdrowych zębów, zabierz swojego psa na bezpłatne badanie zębów. Lekarze czekają i czekają. Lista weterynarzy na pedigree kropka p l.
Życie to tylko chwila, więc pamiętaj to, brat, że trzeba iść do przodu, łapać piękny dzień w ręce. Wiem, to na pewno wielka siła jest nas. Kochamy, kiedy publika krzyczy, my chcemy więcej. Więcej ognia daje mi co dnia muza, która płonie jak pochodnia. Weekendowa z młodzią to wielka zbrodnia. Czeka na ciebie parkiet i cała widownia. A.